Mamy dla nas challenge, że nie możemy, że możemy zdobywać bronie, nie otwierając skrzynek. I teraz na przykład nie mogę tego otworzyć, ale mogę za to zbierać na przykład takie, które leżą bronie, tak? Mogę żadnych skrzynek otwierać na naboi. Nie. Dobra, naboi nie otwieramy. I przepraszam z góry za szumy czy coś w tym stylu, bo no. Tutaj przed nagraniem, nie wiem czemu, ale mi się nagranie coś... No. I to się w ogóle wszystko buguje, całe tekstury w ogóle. No, więc za to z góry przepraszam i no. Aha, wpadajcie na kanał Bączek Games, ja tam wystąpiłem w odcinku. Album otworzył. Ja tam wystąpiłem w odcinku, więc zostawcie suba, lajka. No. U mnie na kanale też. O, i to sobie rozwalimy. Ale jestem geniusz. O, tam widziałem małe potionki, to sobie rozwalimy. A akurat mam do questa. Dobra, zaraz trzeba będzie do burzy iść. Tfu, do jakiej burzy? Do strefy. Dobra, weźmiemy sobie tą jedną potionkę. O ludzie. Nie wiem czemu, ale mi się w ogóle tekstury nie ładują. Nie wiem. No to może widzimy się w strefie. Dobra, już wchodzimy właśnie do strefy. Sobie przypłynąłem trochę łódką. Tam była łódka, to przez teren. Sobie... O, skrzynka. No ale otworzyć nie mogę. Aha, i tekstury mi się załadowały, bo po prostu kliknąłem na każdą z nich i się tak jakby załadowało. No i tak, co tutaj mamy? Jakiegoś PMA, nie, to PMA nie chcę. O, tego też nie mogę otworzyć, pewnie w tym by były jakieś potionki czy coś. O, tutaj mogę zrobić śmierdzi bombę? O, tak mogę. Dlatego śmierdzi łuk, a nie śmierdzi bombę, co ja gadam. To jest żaba. Siema żaba.
Dobra. I mamy łuk śmierdzący. O, chłop.
Hey, what happened?
No ale z moim kocim aimem to mała szansa, że chłopa trafię. Dobra, gonimy go. Chcę wam powiedzieć, że może na 5 albo 10 subów będzie live. Więc dobijajcie. Może z Bączek Games nawet. Jak się zgodzi. Napiszcie do niego w komentarzu pod jego filmem. Aha, i z tego co wiem, to dzisiaj, kiedy to nagrywam, czyli 19 kwietnia bodajże, on ma wypuścić filmik, więc no. Wbijcie na kanał i oglądajcie. Link w opisie. Jak coś. Dobra, w ogóle tutaj w ogóle znalazłem jakieś itemki. Jakiś dinuś zaczął atakować. Więc no. Aha, zwierzęce kości to naboje. No to fajnie. O. Dźwięki znowu się bugują naprawdę. O, tam coś widzę. Apteczka? Apteczka, tak. Sobie weźmiemy, bo się przyda, na pewno. I może zaczniemy... O, wezmę sobie impulsy. Przeładujmy wszystko. I w ogóle może u Bączek Games na kanale będzie... O, auto. Uwaga, chłop tu będzie jakiś. Będzie walka. I subujcie, o. Tak powiem. Dobra, wybijamy się impulsami. Siup. Ale daleko polecieliśmy. I kolejne. No, super. Więc fajnie by było ogólnie. A 17 osób to niedużo. Tylko przydałoby się znaleźć potę dużą. Tą kewa, jak kto woli.
Dobrze, że mam ten łuk, bo łuk się przyda zawsze. Zada tam kilka obrażeń. No nie, zaś domek się nie załadował. Dobra. I tak do niego nie wejdę, bo wiem, że tam są skrzynki. O, tam ktoś strzelał. Weźmiemy sobie. O, ścinę. Jak zwykle. Nie wiem, chodźmy stąd. No weź tu graj w tak. No. Czy ja mam Performers mode? Nie. Może nie będzie nam lagować. No to widzimy się, jak coś się będzie działo po prostu. Dobra, w ogóle zauważyłem, tak dopiero teraz, że jesteśmy na siorbanych szuwarach, to może uda mi się jeszcze skorzystać z tej wody, co kewa daje. Więc no, albo jakąś dużą, nie. O. Fajne i te tam by były, ale nie. Tam pewnie jakiś chłop jeszcze kampi czy coś. Dobra, postoimy sobie tutaj. Dobra. Mamy full kewa. No i dobra, wychodzimy, idziemy do strefy. No, jakiś łuk naboje. Przydadzą się. Co to jest to, co ja mam? O, zaś się tekstury nie załadowały. Będzie trochę ciężej, jak się te tekstury nie będą ładować. Szczególnie, że ja jestem poza domem dzisiaj, więc... Aha. A tutaj mam słabszy internet, więc... Mech trochę. No ale dobra. Nie, jak uda mi się zrobić wina na niezaładowanych teksturach, tak jak teraz gram, to nie wszystko się renderuje. To fajnie. Skąd? Super, nie no. No co za chłop?
Ojcz, ojcz. Aha, legendarny. No to fajnie. Dobra, no i myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, bo takie dłuższe odcinki to nie wiem, czy by się wam chciało oglądać. I pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał, dać lajka i napisać jakiś fajny komentarz, bo dla zasięgu po prostu. I wpadajcie do Bączek Games. No i to by było na tyle. Do zobaczenia. Hej!